Posłuchajcie, miała być wojna przyjść od Zwardonia, Niemcy mieli przyjść. No i to my to w stronę Zwardonia są. No i za to tu budowali te bunkry. Tam haj bunkier jest gotowy też z drugiej strony. Jakbyście poszli. Tam za tymi brzozami. To jest wykończone. Tu jest zacząty też bunkier. Tam w górze bunkier. A tu też wykończony.
Pani Maria Góra tak opowiadała nam o fortyfikacjach w Przyborowie i w Krzyżowej obok Jeleśni na Żywiecczyźnie. A droga, której miała strzec ta linia umocnień, prowadziła nie ze Zwardonia, ale z Przełęczy Glinne, gdzie podobnie jak dzisiaj usytuowane było przejście graniczne Rzeczpospolitej Polskiej.
To jest właśnie ta panorama tej drogi aż dotąd była w bardzo dobrym zasięgu obrońców z tych bunkrów. I poruszające się ewentualne oddziały niemieckie były dobrym celem na tej drodze. Wtedy nie było takiej zabudowy, była rzadka zabudowa i drewniana. To teraz trochę, jak się to mówi, zaciera obraz tej drogi, ale wcześniej, w latach przedwojennych i zaraz powojennych, pamiętam, jak chodziłem do szkoły i tak dalej, były domy drewniane.
Sekretarz Ochotniczej Straży Pożarnej z Krzyżowej oprowadzał nas po bunkrach znajdujących się w tej miejscowości. Umocnienia te zaczęły powstawać tuż przed II wojną światową. Odpowiednie decyzje podjęte zostały po zajęciu Czechosłowacji przez Niemcy w marcu 1939 roku. Czasy budowy schronów pamięta mieszkanka Krzyżowej.
No mówię panu, że tam była droga, jeździli konie, furmanki, ciąg, bo innego nic nie było, no koniami. Stale no koniami. Rano człowiek wstał, to już oho, konie już jadą, już wiedzą, cementy, żwiry, wszystko. No i potem jak szachowali, zaś druty szachowali i wody ci wozili, bo wszystko trzeba było dowieźć.
W celu ułatwienia dowozu materiałów do budowy umocnień wybudowano kolejkę wąskotorową łączącą dworzec PKP w Jeleśni zarówno z Przyborowem, jak i z Krzyżową.
Ten bunkier był jeden niżej, drugi tu miał być budowany, a teraz te dwa tu. I one miały zamykać tą przełęcz właśnie ewentualnym oddziałom niemieckim, które tu miały wkroczyć. Byłyby to ogień krzyżowy z tych dwóch bunkrów, znaczy czterech bunkrów, z dwóch z prawej, z dwóch z lewej strony.
Nie wszystkie schrony były gotowe 1 września 1939 roku.
Trzy forty w Krzyżowej i dwa w Przyborowie obsadzała 152. Kompania Forteczna Jeleśnia dowodzona przez porucznika Lipczaka. Jednak nie dane jej było skorzystać z nowoczesnej fortyfikacji, jak to było w przypadku 151. Kompanii Węgierska Górka, która bohatersko broniła się do 3 września.
Właśnie, że w Węgierskiej Górce były wykorzystane. A tu akurat nie były, bo dlatego, że Niemcy przełamali linię obrony w Węgierskiej Górce, pokonali kompanię forteczną i zagrozili właśnie tej obsadzie tych bunkrów tu w Krzyżowej. I obsada tych bunkrów, jak dostała wiadomość od dowództwa, że została przełamana linia obrony w Węgierskiej Górce, tak ewakuowali się z tych bunkrów przez Hucisko i szli w stronę Jordanowa, tam na tą stronę, gdzie tam się połączyły te załogi z Armią Kraków. To jest taka klapa. Jedyne czynne urządzenie. A co to miało służyć? Nie wiem, czy wentylacja, czy wyrzucić coś? W każdym razie
Jedyne czynne urządzenie to zrzutnia granatów. Poza tym schrony wyposażone były w strzelnice armat przeciwpancernych, strzelnice ciężkich karabinów maszynowych, wyrzutnie rakiet oświetlających i stanowiska do łączności optycznej z sąsiednimi schronami. Przed rozpoczęciem wojny nie zdążono wyposażyć schronów w obserwacyjno-bojowe kopuły pancerne. Jak wyglądały wyposażone forty w Krzyżowej, pamiętają jeszcze mieszkańcy.
Takie żelazo było grube, te drzwi i te wszystkie te okienice.
te przysłony, te klapy.
Bardzo porządnie to było. Tam nie wiem, bo tam nie chodziła jak.
Tam też było tak, to samo.
Po wojnie bunkry straciły swe militarne znaczenie i były źródłem materiałów dla mieszkańców.
Ale mogło to tak być, jako to było. To był taki elegancki bunkier.
No to
No ale koce nosili, deski nosili, o Jezus Maryjko, cement, no wszystko brali. Człowiek to tego obserwował, bo też nie mógł spać, nie?
Podczas rozmowy poznaliśmy jeszcze jeden ciekawy szczegół związany z historią bunkrów w końcowych miesiącach II wojny światowej.
No po wojnie no jeszcze elegancko, no, ale potem już jak Madziary były, to już Madziary wszystko potegowali, poniszczyli. No i jeszcze tam leży jeden Madziar koło bunkra też. Hełm miał na tym i
front się tu zbliżył, tu była linia frontowa, tu były wysiedlone domy, rodziny, wszystko było i do Sopotni, do Korbielowa, a tam no i Górna Krzyżowa. I Wiadomo, że Węgrzy byli współsojusznikami Niemiec i tu była obsada, jak się cofali przed Rosjanami, tu stał front od stycznia do kwietnia, do Wielkiej Nocy. I oni się tu, zrobiło się ciepło, wygrzewali się tu na tym bunkrze. I tam rosyjski snajper, to znaczy nie snajper w trakcie strzelec, tylko moździerzowy, trafił moździerzem tu w to i zabił ich tu 12 czy 13. I pochowani są koło kościoła w Krzyżowej. No, opowiadał mi dziadek, jeszcze ktoś, już nie pamiętam, jak ich wieźli na wozie na furmance tam do kościoła.
Pani Wiktoria pamięta jeszcze jeden epizod związany z żołnierzami węgierskimi.
U nas tu spali, 10 ich było, te Madziary, jeden się tak wyższy, wiesz, rangą wyższy, tak się chwalił, że jego nie ma mowy, żeby go kula do tego wa. Ty i wieczór było elegancko, przychodzili, na drugi dzień poszli po południu, się była u Karolicka na chałupie, tam w tym oknie, nie? Wystawione to, i poszedł, no i drugi też poszedł i patrzył tam gdzieś, wysunął się tak, wiesz, z tego, żeby widział tam na to dół.
No, chciał zlustrować teren.
Przyszło, kurde, ino tak, ino zadrazga, jest tam taka jeszcze, nie wiem, czy już znikła, jak leciało i urwało całkiem tego i wpadł tam do tego.
No to znaczy się za mechem zasuł.
A ten jak widział tym wysokim rangą, co był u nas tu, my mieli 10, co spali. To ci mówię, miedza, nie miedza, wysokie tu miedza są od bunkra, ale tak leciał, my patrzyli, bo stale obserwował człowiek, nie? To tak leciał, co taki przyszedł, jak siadnął i gada, Jezus, że je jeszcze, taki był przestraszony. Ja, no ile mogła mieć? 34? No to gdzieś 10 roków, nie? No ale człowiek był chytry i pamiętał wszystko, bo to ciekawość była.
Ciekawym obiektem jest schron P1 w Przyborowie. Stoi on na podwórku, jest obecnie częścią zabudowań gospodarskich.
Jezus kochany, pójdźcie zażyć, pójdźcie. Wejdźcie se najpierw na wierzch, poparcie się, a potem do środka. Bo tam w środku takie wniesione, tam są byle co pownosiła.
Niemcy po 1939 roku rozbroili schrony, rozminowali pola wokół nich, zdemontowali też kolejkę wąskotorową. Pani Maria pamięta ten okres jako szczególnie ciężki.
I zrobili chłodnik Niemcy po brzegach, chłodzili tam chodnikiem. Całe Przyborów przeszli, ja spodia po to Janinkowo Grapo, tam mieli te jeszcze baranki, tam się jeszcze nieraz wojna zaczęła. Strzelali. No po wsi też strzelali, bo tu chłopak wyszedł w piwnicy, spał w piwnicy. Na noc poszedł do piwnicy spać, a rano wyszedł i łaził pomiędzy domy to. Szli i pęknęli go.
Schrony w Przyborowie i Krzyżowej pozostały jako świadectwo tych wszystkich wojennych historii, ale z drugiej strony były też przez lata miejscem zabaw dzieci.
Tu na tych bunkrach rozgrywały się nasze dziecinne zabawy, jakieś ogniska z okazji Zielonych Świątek, czy jakichś innych, czy z okazji tam powiedzmy szło się na grzyby, czy z grzybów, to czasami zahaczyło się, bo ktoś komuś coś chciał pokazać, albo coś tam ktoś schował. No po prostu tajemnice dzieciństwa nie są do dzisiaj ani da się wspomnieć, ani przypomnieć, <laughs> tylko to uszło już w pamięci czasów.
Obecnie rygiel obronny Krzyżowa Przyborów, powstały w przededniu kampanii wrześniowej 1939 roku, może stać się atrakcją turystyczną tej części Beskidów. A wszystko to dzięki staraniom władz gminy Jeleśnia. We współpracy z wójtem Ochotnicza Straż Pożarna w Krzyżowej oczyszcza już teren wokół fortów K1, K2 i K3 w Krzyżowej.
Ważne, żeby pokazać to miejsce turystom?
No bezwzględnie, a zwłaszcza turystom, którzy interesują się historią, bo te budowle mają wymiar historyczny przede wszystkim, bo łączy się to z naszą niepodległością, z naszą historyczną tożsamością, mówiąc, bo to powstało dla obrony niepodległości. Także trzeba wiedzieć, i nie wszędzie się znajdują bunkry, znajdują się na granicach Rzeczypospolitej.